Okej, siemaneczko i wesołych świąt. Z tej strony Mistrz Kamil oczywiście, a dzisiaj będzie kolejny filmik z typu informacyjny. Jesteśmy na serwerze Helium dwa i co się mogło stać? Popsuł mi się launcher na Gladorze, w ogóle nie mogę go uruchomić. Pobierałem parę razy nowego launchera, w ogóle nowego patcha, wszystko i nie udało mi się po prostu tego naprawić i postanowiłem, że zakończę tamtą serię i przeniosę ją na jakiś inny serwer. No i akurat tak się trafiło, że jestem na Helium dwa. Moim zdaniem jest spoko serwer, godny uwagi, a więc zaczynajmy. Jak zauważyliście, dzisiaj będzie gameplay, będzie przedstawienie tego serwera, czyli takie y, informacje wprost. Okej, to na początek może dostajemy y, skrzynię ucznia, z której wypadają itemki na pierwszy level. Ja jestem w królestwie Arial, Aria, mhm. I dostaję togę taką szarą. Drugie królestwo dostaje togę taką bardziej zieloną. Tak dokładnie. Dostajemy na start bojowca, E Q plus siedem, potki i dwieście pięćdziesiąt pelerynek plus potki na y, szybkość ataku plus szybkość ruchu. Raty serwera będą pokazane gdzieś tutaj w rogu, więc możecie sobie zobaczyć, jak was to interesuje. Ogólnie serwer mi się spodobał, już na nim grałem. No, znaczy z-, zrobiłem sobie taką testową postać, żeby zobaczyć, co i jak. No i powiem wam, że nawet, nawet jest spoko. Nie expi się za szybko, ani za wolno. Nie jest to takie bardzo uciążliwe, ponieważ y, to, to nie jest problem, żeby sobie E Q wybudować. No i dobra, ubiłem spota, z którego mi poleciał czwarty level, prawie piąty. No i teraz wbiję piąty level, żeby wam pokazać jedną małą ciekawostkę i zmianę dotyczącą tego serwera. To więc tak, wystarczy dosłownie parę mobów. No i widzicie to. Teraz jak się wbije piąty level, nie trzeba lecieć do tych y, trenerów, tylko można sobie od razu z miejsca, z ekspowiska wybrać magię. Ja magii nie będę wybierał, bo niepotrzebna mi na razie. To znaczy w ogóle mi niepotrzebna tej postaci. Weźmy sobie bojowca. Nie tak. Fuck.
Ok. No i lecimy zobaczyć, co się zmieniło, znaczy nie co się zmieniło, tylko co jest u handlarzy. Jesteśmy już przy, handlarzy, przy handlarzu zbrojami. Ale się jąkam, kurde, trzecia w nocy, a ja nagrywam dla was. <laughs> Dobra, handlarz zbrojami nam oferuje zbrojki od y, pierwszego levela do trzydziestego czwartego dla każdej klasy, plus y, wszystkie hełmy na y, pierwszy level, y, tarczę pięciokątną plus siedem i takie tam srebrne, y, srebrną biżuterię. Handlarz bronią. Tutaj nie ma rewelacji, ponieważ nie ma y, tych epickich broni ze średnimi, czyli F M S-a, Riba i y, innych pozostałych. E, są za to bronie od piątego do trzydziestego szóstego. A F M S, R I P i y, wszystkie te inne bronie dla innych klas ze średnimi te epiki dropią z mobów takie jak y, besty różnego rodzaju, y, bossy ogólnie na mniejszych ekspowiskach M dwa, mm, na przykład na orkach też dropią i z metinów też y, mniejszolevelowych. Ok, jak widać mamy nowego N P C tutaj, y, nazywa się on handlarz tokenami. No i co on nam oferuje? Oferuje nam y, rzeczy za walutę, którą możemy zdobywać poprzez rozbijanie metków, zabijanie bossów i robić i zdobywanie różnych osiągnięć typu zabij ileś tam potworów, zniszcz ile tam metin, y, ileś tam metinów. Handlarka różności nam oferuje y, podstawowe itemki typu bodzie, ulepsz-, znaczy magiczny metal, dodania, zmianki, róż-, różnego rodzaju potki, y, buty wiatru. To więc tak, y, na początku nie powiedziałem najważniejszego, czyli dokładnie, że tutaj jest wprowadzona nowa waluta, nie ma już yangów, ale za to są denary. Jak widać z tego, z tych dwóch spotów mi dropło osiemset osiemdziesiąt pięć denarów. A jeśli chcecie porównać to z cenami, to zobaczcie, jakie tutaj są ceny. Czyli mam, yy, znaczy ja tak myślę ogólnie, że dobrze to jest wszystko zrobione. Że ta waluta jest podpasowana i ma taką wartość, żeby gracze początkowi nawet mogli sobie, mieli dostęp w ogóle do kupna jakichkolwiek rzeczy, żeby nie musieli się męczyć na przykład tak jak na globalu. Poka- jeszcze W Q pokazuje nam stan konta naszych S M-ów i te tokeny, które zdobywamy poprzez właśnie rozbijanie met-, metinów lub bossów i różnego rodzaju osiągnięć. To więc tak, jeszcze parę informacji dotyczących mnie i mojego kanału, więc jak przyszedłeś tutaj tylko, żeby zobaczyć ten serwer, to już możesz wyjść. A moich widzów zapraszam do oglądania dalszego. To więc tak, niedługo będę miał y, nowy sprzęt typu słuchawki, nowy mikrofon, więc myślę, że będzie jeszcze lepsza jakość moich filmów. Mam nadzieję, że to się będzie bardziej podobać. A tak myślę nad kupnem nowego komputera, ale jak na razie mnie nie stać. <laughs> Zbieram. No i za, nie wiem, miesiąc, dwa może będę miał już nowy komputer, mam nadzieję, więc jeszcze nie będzie tych takich ścinek. Chociaż wiem, że to nie przez mój komputer, bo normalnie nie mam takich ścinek, ale przez serwer, że jak się wchodzi do miasta, to chyba każdy ma takiego laga. Ale to nieważne. To na, na dniach y, będę miał słuchawki plus mikrofon. To taki, wiecie, spóźniony prezent pod choinkę. A tak poza tym możecie pisać w komentarzach i się chwalić, co dostaliście pod choinkę lub w ramach y, właśnie tego prezentu pod choinkę, bo nie mówię, że musi, musieliście dostać centralnie pod choinkę, nie? Może mogliście wcześniej dostać albo później. To chwalcie się w komentarzach. Y, koń mi się zbugował. <laughs> Nieważne. Chwalcie się w komentarzach, co tam dostaliście. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Na dzisiaj to już wszystko. Na razie i cześć do następnego odcinka.